No dobra. Jak się tu robią te kamienie? Słabo się robią te kamienie. Ale jak już możecie widzieć, już se zrobiłem, będzie z takiego kamienia. Nie wiem, jak to się nazywa dokładnie. O, z kamiennych cegieł. Gdzie mieli ceglaka? Ja mam jakiejś takiej siekiery do zużycia? Mam. No to jedziemy w kółko. No, część już jest. Kawałek ściany już jest. Drewna się trochę zbierze. O, zrobimy sobie, o, takie panele normalnie eleganckie. Myk elegancja Francja. Dobra, no można trochę porąbać kawałek ściany. A nie, akcja remontowa. Nasz nowy dom. <laughs> Kurde, noc idzie! No, oczywiście wiadomo, trochę musiałem się nastukać to łóżeczko, żeby poszedł w kimę. Dobra, to może zrobimy akcję rybacką. Zobaczymy, może coś wyłowię fajnego. A jak nie, zawsze będzie dodatkowe żarcie. Siema, świniak. Normalnie full focus na wędce, na spławiku. Obserwacja.
A few moments later.
Hops. Rozdymka. Rozdymka to takie trochę mech. Spróbujemy w tamtą stronę? Coś w tych glonach wyjątkowo długo trzeba było czekać. Kolejna rozdymka. Dobra, do 3 razy sztuka. Teraz poszła rybcia. Nie powiem, trochę śmiesznie wyglądają te snopki poustawiane wszędzie wokół. No ale lepsze to niż jakby miały miejsce zajmować. Jak tam kamień? No tak w miarę. 24. No jeszcze trochę to potrwa, no. I ogólnie to jakieś okna by się wypadało wziąć, a nie, że taka lepianka bez okien. A co ja tu mam ogólnie jeszcze do sadzenia? Dobra, pszenicę to będę miał, wiadomo, pełno. Marchew mam do sadzenia. Fajnie, fajnie, fajnie. Co to są? Kakao, kakaowca. To się przyda do ciastek, mogę ciastka robić. Chociaż w sumie ciastka mało dają. Mogę stworzyć bardzo ważny przedmiot. <laughs> W sumie można spróbować. Robimy akcję wyburzanie. Gdzie jest słoneczko? W zenicie. No to gites. Idziemy do kopalni robić dym. Zara będzie odkrywane i to o wiele szybciej. Taktyczny odwrót! No, za dużo to tu się nie wydobyło. To jest dopiero metoda odkrywkowa. Jesus! Jeszcze 20 razy tak mogę sobie dupnąć. To teraz dupniemy tu. To teraz dupniemy. I tak się, proszę państwa, tworzy kopalnię. Trochę TNT i jaka zabawa. Właśnie, a czy ja nie zdobyłem z tych ogórów trochę tego prochu? Powinienem mieć, a bodajże z tego i chyba z piasku robiło się właśnie bombę. TNT. Chyba tak, ale głowy nie daje. Jest jeszcze jasno?
Jest jeszcze jasno. Ale to już będzie metoda na oszczędzanie części tego kilofa. Brać normalnie ładunek wybuchowy, pierdolnąć gdzieś. Nie, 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 dawaj mi tą siekierę, gdzie ją? Aha, dobra, myślałem, że ją odłożyłem. <laughs> No to dobra, to możemy kontynuować stopniowo. Albo zrobimy terena. Dobra, na chwilę dziura w ścianie musi być. No i gitara. To teraz stopniowo każdą ścianę po kawałku. Dobra, mam jakąś lepsiejszą siekierę, całe szczęście. Bo przecież już zwątpiłem, myślałem, że nie mam w ogóle siekier. Ja bym se poszedł dalej do tej jaskini. Potrzebny mi jeszcze kilof jest jakiś fajny. Nie wiem, czy mam taki fajny. Takiego fajnego to nie mam, ale jakieś żarcie trzeba wziąć. Wezmę zwykłe jeszcze jabłuszka i w sumie to chyba tyle potrzebuję, nie? A jeszcze no tak. Zapomniałem o bombach. Co to za impreza bez bomb, nie? Lecimy do jaskini, do kopalni. Ty, tery, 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 peri, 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 pa, pu. No i proszę. To zaczynamy rozmontowanie. Teraz walniemy dwa tu. Pierdolamy! O, no i surowiec znaleziony. A jestem głupi. Super, wziąłem rzeczy, żeby zrobić kill-off, a ostatecznie ich nie zrobiłem. Ja to jestem jednak kurwa genialny, no. Nie wiem, czym ja chciałem wykopać to żelazo. Chyba dupą. Dobrze, 11 bomb. 17 i 17 świeczek. Pochodni tylko 17, no nie za dużo tego towaru, ale w sumie z TNT to tam się szybciej wszystko robi. A no tak, najpierw wykopaliska, tylko dwa, kurde, trochę mało. No to żeby było śmieszniej, pójdźmy w głąb. Musimy się kreować tą minimapką, bo tu widzę jakieś takie, nie wiem co to są za punkty, takie nie wiem czy wy zwrócicie uwagę, takie fioletowe w okolicach tej wody, tych całych rzek co są. Nie wiem co to są za punkty, a nie powiem, trochę się ich cykam. Eureka, żelazo znalezione. I to w ilościach hurtowych. Czyli dobrze przewidziałem, że mi się to żelazo jeszcze przyda. Fakt, nie wiedziałem do czego mi się przyda, ale się przydało. No i 16 sztuk, trzeba chcieć więcej. Ja jestem głupi. Orzesz w dupsko. Super, sam sobie zadałem obrażenia, brawo ja. Schody muszą być. Kolejna bomba, jazda! I jeps. Teraz postawimy gdzieś tu i jeps. Oje, o co tu się stało, że tak mi zlaczyło? I ostatnia bomba. No w sumie za dużo to się nie odkryło, ale przynajmniej kopalnia się powiększyła.
O, akurat noc się robi. Wyszedłem, można powiedzieć, w samą porę. Nie, jak tam przepalanie? Zrobimy tak. Niech się poli. Aha, tu jeszcze mogę. Jedziemy dalej remontować chałupę. <laughs> Może sobie dobuduję drugi piec w sumie? A w sumie można dobudować. I tu niech się przepoli żelazo na przykład. O, i teraz luksus. Kurde, tak myślę, żeby tu porobić już pomału może jakieś, nie wiem, chcę posadzić jakieś cosie w sumie? Banditen! Tu, tu, tu. Ze sztandarem. Nie radzę wam. To jest moja ziemia. Nie radzę wam mnie atakować. Jak grzmotny, teraz by się przydała tarcza. <laughs> Jak tu poczekacie, to ja sobie zorganizuję tarczę. A wtedy wam tak wpierdzielę. Ilu was tu jest? Widzę dwóch, ale może być was więcej. Jest was trzech. Potrzebne mi żelazo na szybkości. Nie wiem, co jest potrzebne, to wezmę to, to, to. Tego wezmę to. Szybko craft. Jak tu się tarczę robi? Dobra, mogę się bronić. Może mnie nie zauważą. Ciekawe, gdzie wyjdziecie. A co najważniejsze pytanie, skąd wy przychodzicie? Ostrzegam. Mam broń. Ten jak mnie bacznie obserwuje i ten drugi. Ty, no ile wy macie zasięgu obserwacji? Halo. Nie wiem, ale wy się przestraszyli i bardzo dobrze. Niech czują respekt. Najważniejsze, że się przestraszyli, mam już tarczę w razie co. Także niech spierdalają. Ty no, irytują mnie, jak oni tu stoją. Nie radzę. Ani się waż do mnie strzelić. Ani się waż. No i przegiąłeś. A masz! Nie radzę. No i pokonani. Jeszcze kuszę zdobyłem. Po poległym. No i ez. Szkoda, że tych wystrzelonych strzał nie można podnosić. Czy nie? Z tego co kojarzę, to się chyba dało. Nie, nie da się. One tak sobie będą wbite pewnie przez nie wiadomo ile. Ale jest łup zwycięzcy. Ale gdzieś mi trzeci zniknął. Trzeci uciekł. No, przestraszył się. I bardzo dobrze.